Słuchaj, tak naprawdę powiem Ci szczerze, że jeżeli ta walka odbyłaby się w najlepszej formie Adamka, Gołotę stawiałbym na Gołotę, tak? Jakby był w najlepszej swojej formie. Ale to jest zawodnik, który nie zrobił już takiej formy, jak, jak, jakim, jaką miał formę, a przede wszystkim szybkość. Szybkość zabija. Gołota nie jest zawodnikiem, który nokautuje jednym ciosem, bo każdy mówi, że jak trafi Adamka, to Adamek się znajdzie poza lina, gdzieś tam w którymś rzędzie. To jest gówno prawda, bo yy, jakby walczył z Mike'em Tysonem wtedy, kiedy on miał taki cios dynamiczny, szybki, jak walczył z Kliczko w Italii, jakby walczył, nie wiem, z Boosterem, co nie, dajmy na to wtedy, kiedy on silno bije, kiedy, wtedy, kiedy jest w dobrej formie. Ja ci wymieniam zawodników takich, którzy mają palnięcie jedno i którym tym jednym palnięciem zabijają. Ja nie mówię o zawodnikach takich z wagi ciężkiej, gdzie uderzą, ktoś jest pijany, ale to nie jest knockout, rozumiesz, to nie jest czysty knockout i muszą skończyć. Andrzej Gołota, jak ktoś przeanalizuje, Granta miał na deskach, wstawał i Grant wygrał, Riddicka miał na deskach, wstawał i wygrywał. On po prostu trafia czysto technicznie na brodę i zawodnicy padają. To samo było z Ruizem, także to nie jest zawodnik, który czepnie raz, tak, i, i, i nie ma, co nie. A, a Tomek naprawdę się zrobił bardzo wytrzymały na, na ciosy, potrafił, potrafi przyjąć e, naprawdę silne ciosy i wtedy, kiedy by miał Andrzej Gołota e, szybkość taką z najlepszych swoich lat, to wtedy tak, wtedy by Tomka trafił i to by mogło zaważyć na tym, że, że, że po prostu by upadł, no bo to jest jedna inna waga. Ale wtedy, kiedy on tej szybkości nie zrobi, bo już po prostu nie zrobi, co by, co by nie robił, to nie zrobi szybkości takiej, żeby był szybszy od Tomka, to po prostu jest na straconej pozycji, bo nie widzę atutów w ogóle w tej walce, jeżeli o, chodzi o, o Gołotę. No, nie widzę ani szybkości, ani siły ciosu, bo siła ciosu to co? Co to jest? To jest szybkość i dynamika. To jest cios nokautujący. A Tomek jest w stanie, ciosy silne jest w stanie wytrzymać. Tomka można znokautować, ale ciosem, którego on nie widzi. Szybkim, mega szybkim ciosem, yy, trafionym na brodę czysto. Wtedy można, wtedy można takim ciosem z nim wygrać. A on pokazał, że on na, na ciosy takie, które widać, jest bardzo wytrzymały, bo on dostawał takie bomby od Briggsa, takie bomby od innych zawodników, którzy naprawdę kopią i, i wiesz, i wytrzymał to. Dlatego na tym etapie faworytem moim w stu procentach jest Tomek. Komu będę kibicował? Nikomu nie będę kibicował, wiesz, w tej walce, bo, bo, bo jednym jest, jeden jest Polakiem, drugi jest Polakiem. Moim zdaniem ta walka nie powinna się odbyć. Moim zdaniem Andrzej dużo straci na tej walce, dlatego że to jest zawodnik, którego bardzo dużo będziemy wyczekiwać, bardzo długo, żeby, nie wiem, czy kiedykolwiek już będziemy mieć zawodnika w wadze ciężkiej, który będzie dostarczał takie emocje jak Andrzej Gołota, bo teraz czasy się zmieniły. Wtedy Andrzej wygrywał i boksował z najlepszymi, wtedy kiedy wagę ciężką zdominowali czarnoskórzy zawodnicy, wtedy kiedy boks w wadze królewskiej, w heavyweight stał na bardzo wysokim poziomie, tam byli wtedy najlepsi.
I on wtedy z tymi najlepszymi wszystkimi, wszystkimi się bił i jego styl boksowania. Oczywiście Tomek jest zawodnikiem, który ma charakter, fajnie boksuje, tak samo nie boi się wyjść w wymianę, naprawdę ma, ma wszystko to, co, co potrzeba mistrzowi świata, ale, ale, na, ale moim zdaniem no, Andrzeja Gołoty będzie ciężko przebić i dlatego szkoda mi jest, że, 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 że odbędzie się ta walka. Wiem, że Andrzej po prostu yy, chce tej walki, bo to nie sądzę, żeby to były pieniądze, tylko to są jego ambicje. O, tam Adamek coś powiedział, on to przyjął, to jest troszeczkę sprawa, mi się wydaje, honoru i ten zawodnik po prostu nie może sobie uświadomić, że jakiś tam może być po prostu lepszy od niego, jakiś Tomek Adamek, który jest w niższej wadze, a prawda jest taka, że Tomek zdominuje no, yy, Andrzeja i, i po prostu może go nawet ośmieszyć. I, I tak walka ta będzie wyglądała, także tego mi szkoda, ale dla mnie Andrzej Gołota, yy, dzięki niemu wiedzą, gdzie, gdzie jest Polska. To jest papież Wałęsa i, i, i Andrzej Gołota. Wiedzą, gdzie leży Polska ludzie. Kiedyś ja mówię, no bo teraz tych sportowców jest troszeczkę więcej na, na większym poziomie, na wyższym poziomie, ale, ale jeżeli chodzi o Andrzeja, wielki szacunek do niego za to, co osiągnął, za to, co zrobił. To, że miał wpadki, to po prostu każdemu się zdarza, różne rzeczy, wiesz, ja nie jestem jakimś mściwusem, że wtedy, kiedy jest super, to a, bra, bije brawo, a wtedy, kiedy ma wpadki, no to każdy by mu tam y, nóż wbił w plecy, wiesz o co chodzi, bo to są takie mściwusy, którzy y, nic nie osiągną i tylko siedzą w fotelu i potrafią ble, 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 dużo gadać, co nie, no, bo jemu się nie układa w życiu. I takich ludzi w ogóle nie słucham, jak wiesz, jak ja, ja po prostu trzeba być dobry i na złe. Dla, dlatego dla mnie wielki szacun dla, dla, dla Gołoty. Nie patrzę to, co będzie w tej walce, dlatego że dla mnie to jest Gołota, to jest już cień tego Gołoty, co był i, i nie ma dwóch zdań. Tomek jest w najlepszej formie, jakiej jest. To są lata najlepsze w wadze takiej junior ciężkiej, w półciężkiej i dlatego no, to są jego najlepsze lata, także na pewno dużo Tomkowi da walka z, z Andrzejem, bo, bo, bo może mu to otworzyć furtki, stanie się jeszcze bardziej popularniejszy. Także dla Tomka same widzę pozytywy, dla Andrzeja nie widzę w ogóle ani jednej, ani jednego sytuacji, w jakiej, w której mógłby wygrać z Tomkiem. Ani jednej, nawet jak przypadkowo trafi, jestem przekonany, że nie trafi na tyle, żeby go znokautować Tomka.